Cześć moi drodzy, mam dla Was, a raczej przed Wami, debiut literacki pani Marty Kucharz, Sekret pustej książki. Książka niesamowita dla dzieci od wieku 7, 7, 8+. Książka ta zawiera w sobie wszystko to, co moim zdaniem dla tego wieku książka powinna zawierać. Jest przygoda, jest przyjaźń, jest tajemnica, są sekrety, trochę magii, dużo niewiadomych, a na samym końcu dopiero się dowiadujemy, a raczej odnajdujemy ten tajemniczy skarb. Czym jest skarbem i jaką drogę bohaterki muszą przejść, dowiecie się oczywiście czytając tą książeczkę. Tu bardzo pięknie podkreśliła autorka przyjaźń. Ja byłam na spotkaniu z pisarką. Naprawdę jest to niezwykle sympatyczna kobieta, która zagarnęła całą swoją osobą tak naprawdę młodych czytelników, wciągnęła ich bardzo fajnie w taką rozmowę, w zabawę, czarowała z nimi, rozwiązywała zagadki, przygotowywała różne zadania, pobudzała ich wyobraźnię, zadawała pytania i bardzo uważnie słuchała. Powiem Wam w sekrecie, że pracuję nad kolejną częścią, a raczej nad nową książką i wiem, że to nie będzie, nie będą, nie pozostanie, nie zostanie tylko przy dwóch, tylko będzie ich całe mnóstwo. Jedna za drugą, jedna za drugą. Czekam z niecierpliwością, ponieważ zanim przeczytałam ją synowi, sama do niej sięgnęłam z ciekawości. Tytuł już bardzo dużo, dużo mówi i wciąga, ponieważ ja chciałam wiedzieć, dlaczego ta książka jest pusta i czy tak naprawdę jest pusta i o co chodzi z tymi pustymi stronami. I powiem Wam, że nie jeden trik z tej książki można wykorzystać w pewnych sytuacjach szkolnych, życiowych. Także moi drodzy, naprawdę Wam polecam książeczkę, Wam i Waszym dzieciom. Może nawet Wasze czasy szkolne Wam się troszeczkę przypomną. Miłej lektury, bawcie się dobrze.